Cześć, witajcie, z tej strony Multikarol czterdzieści pięć. Witajcie na, ser na serwerze surowym. Serwer jest od piętnastej do dwudziestej trzeciej, a w weekendy od ósmej do dwudziestej trzeciej. Chcecie być szybciej na spawnie, wystarczy wpisać ukośnik, spawn i oczywiście enter. Ad admin, oczywiście ja, M R Karol, proszę niczego nie niszczyć. Tu jest skrzynia, tu można brać jedną rzecz, tam nie wiem, drewno jakie kto chce, ile można wziąć, oczywiście za zgodą moją. No i pierwsze trzy osoby dostają admina. Moje konto YouTube oczywiście. O. Fontanna oczywiście, jak zawsze deszcz pada. No i to jest mój spawn. Oj, lagi mam, ale to przez to, że mam mało trochę pamięci i się film robi kolejny. Tutaj jest lawa. Można niszczyć i tak mi się właśnie tutaj, jak usuwałem teren, to mi się tak właśnie te klocki poucinały. No i niestety tak zostało, ale to można zrobić. No i tak właśnie wygląda mój serwer. Zachęcam. Tak mówię już. No, tam jakaś woda jest, tu można tego, tam kanion. Zachęcam, zachęcam. No, spawn nie jest taki aż za dobry, nie jest epicki, no ale zachęcam. No, to jest mój już drugi filmik, ale też właśnie nagrywam frapsem. Serwer jest Bukkita jeden kropka jeden wersji Minecraft. No. No i to wszystko, więc trzymajcie się, na razie. Oczywiście zapomniałem, subskrybujcie i lajkujcie to. Dzięki, na razie.
Is awesome.